Wymieszaj sodę oczyszczoną i goździki. To ochroni Twój dom i nie tylko. Do tego triku potrzebujesz młynka. Wsyp do niego jedną łyżkę goździków i jedną łyżkę suszonej mięty. Następnie wlej pół litra ciepłej wody do dzbanka i przesyp zawartość młynka. Odstaw na 2 godziny, aby składniki się rozpuściły. Po tym czasie przelej miksturę przez sitko i filtr do kawy, aby otrzymać jednolity płyn. Dodaj jedną łyżkę sody i mieszaj przez minutę, aż się rozpuści. Przelej płyn do butelki z dyfuzorem i spryskaj nim okolice drzwi wejściowych. To skuteczny, naturalny środek odstraszający myszy i robactwo. Możesz też spryskać nim rośliny. Goździki mają właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze oraz odstraszają owady. Regularne stosowanie tego sprayu pomoże utrzymać Twój dom w czystości. To prosta, ale skuteczna metoda, by cieszyć się spokojem i świeżym zapachem w swoim otoczeniu. Wystarczy kropla, a chwasty od razu wysychają. Niszczy całą roślinę aż po korzenie. To najszybszy sposób na chwasty, jaki znam i najskuteczniejszy. Kiedy pojawiają się one na kostce przed domem czy garażem, na pewno chcesz się ich szybko pozbyć. Ten spray jest w tym niezastąpiony. Wystarczy spryskać nim chwasty i gotowe. Nie zawiera szkodliwych składników i jest tani. Nie musisz wyrywać ręcznie chwastów i denerwować się, że ich korzenie się urywają. Ten spray wyżre całą roślinę z korzeniami. Przygotuj naczynie i wlej do niego około 500 ml wody. Dodaj jedną łyżkę soli. Wymieszaj, aby woda się rozpuściła. Dolej jeszcze 200 ml octu. I jeszcze raz wszystko wymieszaj. Miksturę przelej do butelki ze spryskiwaczem. Przed użyciem wstrząśnij. Spryskaj chwasty. Zobaczysz, jak szybko uschną. Tak się ich pozbędziesz w bezpieczny sposób. Kiedy są suche, usunięcie ich zajmuje chwilę. A wszystko dzięki zwykłemu sprayowi z soli z octem. Proste, ale niezwykle skuteczne w walce z chwastami. Zabija wszystkie szkodniki w 5 sekund. Potrzebujesz dzbanka lub innego naczynia. Wlej do niego litr wody. Wyjmij z szafki kuchennej zwykłą mąkę i dodaj jedną łyżkę do wody. Następnie wlej 2 łyżki płynu do mycia naczyń. Całość dokładnie wymieszaj, tak aby mąka się rozpuściła i nie tworzyła grudek. Potem za pomocą lejka przelej mieszankę do butelki z rozpylaczem. Oprysk stosuj po zachodzie słońca. Aplikuj go na kwiaty regularnie. To pomoże zwalczyć szkodniki i ochronić rośliny przed ich działaniem. Możesz stosować na sukulenty, rośliny kwitnące czy zwykłe rośliny doniczkowe. Zwalcza różne szkodniki takie jak mszyce czy przędziorki. Mąka, po zmieszaniu z wodą i płynem do naczyń, tworzy lepką warstwę, która osadza się na owadach i utrudnia im poruszanie się oraz oddychanie. Działa to w sposób naturalny i bezpieczny, minimalizując ryzyko uszkodzenia roślin oraz ograniczając konieczność stosowania chemicznych pestycydów.
Pozbędziesz się robaków w 10 sekund. Najsilniejszy środek na insekty, jaki jest możliwy. W szybkim czasie twoi nieprzyjaciele znikną. Jestem pewna, że składniki do tej mikstury masz w domu. Weź czosnek, a dokładniej 5 ząbków i obierz je dokładnie. Jego zapach i sok bardzo odstraszają różne robaki. Tak samo jest z cebulą. Dlatego weź jedną czerwoną cebulę. Obierz i pokrój. Tak przygotowane składniki wrzuć do blendera. Po czym dodaj 250 ml wody. Dla wzmocnienia naszego środka owadobójczego dodajemy jedną łyżeczkę pieprzu. Najlepiej, żeby to był pieprz cayenne. Na koniec dodaj jeszcze płyn do mycia naczyń. Dokładniej jedną łyżkę. Teraz wszystko blendujemy. Taką miksturę przelej do innego naczynia, przecedzając płyn przez sitko. Następnie przygotuj duże naczynie, do którego wlej 1 litr wody. Do tej wody wlej miksturę, którą wcześniej zblednowałeś. Takie powstałe połączenie przelej do butelki ze spryskiwaczem. Spryskaj nią kwiaty czy inne rośliny w ogródku. Jednak ten spray sprawdzi się idealnie także do pozbycia się mrówek i innych insektów. Wystarczy, że je spryskasz i nie będziesz miał już żadnych robaków. To świetne rozwiązanie zapobiega szkodnikom niszczącym rośliny ogrodowe. Wystarczy kilka kropli z tego, a myszy i szczury znikają. Te gryzonie nie mogą tego znieść. Czy ty też masz problem z myszami i szczurami? A może się ich panicznie boisz i chcesz uniknąć ich odwiedzin? To naturalny sposób, aby się ich pozbyć raz na zawsze. Ten domowy spray skutecznie odstrasza te niechciane gryzonie. Na samym początku zmiel jedną łyżkę goździków w młynku. Dzięki temu ich zapach będzie intensywniejszy. Przesyp zmielone goździki do naczynia. Wlej 300 ml ciepłej wody i dodaj jedną łyżeczkę ostrej mielonej papryki. Dodaj też łyżeczkę pieprzu, pół łyżeczki czosnku granulowanego oraz pół łyżeczki cynamonu. Dokładnie wszystko wymieszaj, aby składniki się połączyły. Przelej miksturę przez sitko do innego naczynia, aby pozbyć się resztek przypraw. Teraz wystarczy, że rozcieńczysz eliksir, wlewając go do wody, aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Potrzebujesz 200 ml eliksiru i 500 ml wody. Gotowy spray przelej do butelki z rozpylaczem. Spryskaj nim miejsca, gdzie jest największe prawdopodobieństwo pojawienia się myszy i szczurów. Ten naturalny spray odstrasza gryzonie dzięki intensywnemu zapachowi przypraw. To mój sekretny sposób na różne owady w domu. Dzięki temu trikowi pozbędziesz się mrówek, karaluchów, pająków, rybików, a nawet pluskwy. Ten spray zapobiegnie też ich ponownemu pojawieniu się. Ja od kiedy go stosuję, nie zauważyłam żadnego insekta w domu. Jest to idealne domowe rozwiązanie. Nie potrzebujesz drogiej chemii, te składniki na pewno masz w domu. Najpierw wlej 500 ml wody na patelnię. Dodaj do niej garść goździków.
Wlej 250 ml octu jabłkowego. Dolej 100 ml alkoholu. Rozpuść dwie tabletki musujące o smaku cytrynowym. Owady nienawidzą zapachu cytrusów. Kiedy tabletki przestaną budować, wszystko dokładnie wymieszaj. Następnie przelej roztwór do butelki ze sprayem. Teraz masz gotowy naturalny spray na robaki. Spryskaj wszystkie miejsca, które robaki najbardziej lubią. Mogą to być rośliny, parapety, okna, drzwi i różne narożniki. Pamiętaj, żeby robić to regularnie, aby utrzymać robaki z daleka. Spróbuj sam i przekonaj się, jak bardzo skuteczny jest ten domowy środek. Niezawodny, wręcz magiczny spray na robaki w domu. Odstrasza mrówki, karaluchy, meszki, a nawet komary. Ale i mszyce, które atakują rośliny w domu i w ogrodzie. Jak zrobić tą domową miksturę? Jest to zdecydowanie łatwiejsze, niż ci się wydaje. Na sam początek uszykuj sobie pierwszy produkt, czyli cebulę. Obetnij jej końcówki. Następnie przekrój cebulę na pół. Zostaw sobie tylko jedną połowę. Utrzyj trochę z tej połowy. Do utartej cebuli dodaj łyżkę sody oczyszczonej. Wyciśnij sok z połowy cytryny. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Przelej miksturę do dużej miski. Dodaj 250 ml wody i wymieszaj. Przelej wszystko przez sitko, aby pozbyć się resztek cebuli. Na sam koniec wlej płyn do butelki ze spryskiwaczem za pomocą lejka. Gotowe. Twój domowy spray na różne insekty jest gotowy do użycia. Pamiętaj, aby dobrze wstrząsnąć butelką przed każdym użyciem. Spryskaj nim miejsca, gdzie widziałeś owady, bądź możesz używać go również profilaktycznie w miejscach, gdzie mogą się pojawić. Taki spray jest bezpieczny wśród domowników i skuteczny w walce z insektami.